3 750 000 złotych to kwota przeznaczona na najlepsze projekty w ramach drugiej edycji tzw. Budżetu obywatelskiego na 2015 rok. O planach na kolejny ekstraklasowy sezon w męskiej siatkówce mówiono podczas specjalnej konferencji zwołanej przez BBTS Bielsko-Biała. Dwie bielskie inwestycje zgłoszono do udziału w ogólnopolskim plebiscycie Modernizacja Roku 2013. Zespoły z Armenii, Włoch oraz Meksyku wystąpiły na bielskiej estradzie, prezentując w pigułce największą folklorystyczną imprezę tej części Europy – Tydzień Kultury Beskidzkiej. 3 750 000 złotych to kwota przeznaczona na najlepsze projekty w ramach drugiej edycji tzw. Budżetu obywatelskiego na 2015 rok. 24 czerwca bieżącego roku Rada Miejska przyjęła uchwałę, która na nowo zdefiniowała zasady i tryb przeprowadzenia konsultacji społecznych z mieszkańcami Bielska-Białej na temat budżetu miasta na 2015 rok. Uchwała ta w dużym stopniu uwzględnia postulaty i uwagi mieszkańców zgłaszane podczas pierwszej edycji budżetu partycypacyjnego. Szykują się więc spore zmiany, polegające m.in. na tym, że każde bielskie osiedle będzie mogło dla siebie wyłonić najlepszy projekt. Każde więc będzie mogło na projekt przeznaczyć 75 tysięcy złotych w ramach projektów lokalnych. Prócz tego zaplanowano również 3 projekty ogólnomiejskie, każdy po 500 000 złotych.
Przyjęliśmy parę zmian poza wielkością budżetu. Jest też zmiana co do głosowania, a mianowicie taka, że zrezygnowaliśmy z 10 punktów, które można podzielić na różne projekty, tylko każdy ma jeden punkt. Wynikało to z tego, że 90% głosów w poprzednim głosowaniu wyglądało tak, że 10 punktów wszyscy dawali na jeden projekt. I stwierdziliśmy, że raz ułatwi to liczenie, dwa, że generalnie jeżeli ktoś jest zdecydowany na jakiś procent, to maksymalny swój głos oddaje. Postanowiliśmy też nieco rozdrobnić projekty, bo były takie uwagi, że no jeden projekt wziął, bo tak było w zeszłorocznym, wziął no większość puli, znaczącą większość. I stwierdziliśmy, że zwłaszcza, że były tam różne zastrzeżenia tego dotyczące, że lepiej jest to podzielić. I w związku z tym w tym budżecie obywatelskim będzie zrealizowanych minimum 33 projekty, bo to jest prosta matematyka, bo budżet jest podzielony w znacznej części na osiedla i w ramach osiedli będą wybierane, czyli to mamy 30.
I reszta pieniędzy, czyli 1,5 miliona, jest na projekty ogólnomiejskie, przy czym jeden może maksymalnie opiewać na kwotę pół miliona, czyli to nam daje minimum 3. Może ich być więcej, bo nie wiadomo, jak się potoczy głosowanie, ale obserwujemy to i uważamy, że będzie to jeszcze lepiej wypełniało no, tą funkcję, którą budżet obywatelski i uczestnictwo mieszkańców w wyborze inwestycji miasta się zwiększy.
O planach na kolejny ekstraklasowy sezon w męskiej siatkówce mówiono podczas specjalnej konferencji zwołanej przez BBTS Bielsko-Biała. Konferencja odbyła się w hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem, w której od teraz mieści się również formalna siedziba BBTS-u. Zebranym na samym początku spotkania prezes klubu Piotr Pluszyński przedstawił nowego trenera siatkarzy. Został nim znany weteran polskiej siatkówki, w tym najlepszym wydaniu, a przy okazji rozpoczynający swoją karierę w BBTS-ie Piotr Gruszka.
Cieszę się bardzo, że wracam w strony i w moje strony można powiedzieć, ale do miasta, gdzie zaczynałem swoją poważną siatkówkę seniorską i cieszę się bardzo, że to pierwsze spotkanie, nasza konferencja jest Państwa tak dużo. Z panem prezydentem na czele, ale państwo i sponsorzy, i fanatycy, i kibice. To pokazuje, że wszyscy czekamy z niecierpliwością i z zaciekawieniem przede wszystkim na ten nowy sezon. Mam nadzieję, że więcej uśmiechu będziemy mieli podczas sezonu w tym roku.
Drugi sezon gramy w lidze, ale przecież startuje po raz pierwszy jako trener pan Gruszka, to jest też jego start przecież. Myślę, że każdy na starcie chce pokazać, że ten start to nie jest falstart, tylko to jest start. I myślę, że dobrze się stało, bo ja osobiście pamiętam jako dobrze zapowiadającego się siatkarza, który jak zaczynał w Bielsku-Białej, później ta piękna kariera i myślę, że to dobrze, że tak się złożyło. Myślę, że bardzo dobrze, że pozyskaliśmy naprawdę wielu bardzo dobrych siatkarzy. Jest to na pewno zmiana jakościowa drużyny, to trzeba sobie powiedzieć jasno. To jest zmiana jakościowa drużyny zupełna. Myślę, że również pod względem organizacyjnym staramy się, żeby ten klub jak najbardziej był ustabilizowany. I taką mam nadzieję, że zrobiliśmy wszystko, żeby faktycznie zespół grał, żeby zespół wygrywał. Na pewno nie satysfakcjonuje nas i nie będzie satysfakcjonowało nas zajmowanie takiego miejsca jak w poprzednim sezonie.
To jest na pewno nie jest drużyna, tak myślę, chociaż różnie to w sporcie bywa, która będzie zdobywała mistrzostwo, czy może grała w międzynarodowych turniejach, ale to jest na pewno drużyna, która powinna spokojnie zapewnić sobie, takie zadanie jest przed trenerem i przed zespołem, spokojnie zapewnić sobie byt i grać na średnim, dobrym poziomie w tej naszej lidze, która sama jako taka jest na bardzo, bardzo wysokim, co najmniej europejskim poziomie.
Dwie bielskie inwestycje zgłoszono do udziału w ogólnopolskim plebiscycie Modernizacja Roku 2013. Ubiegły rok obfitował w szereg ważnych inwestycji na terenie miasta, jednak do kolejnego konkursu postanowiono zgłosić dwie. W kategorii drogi i obiekty mostowe przedstawiono modernizację połączeń komunikacyjnych pomiędzy ulicami Partyzantów a Żywiecką wraz z budową mostu na Białej. W drugiej kategorii obiekty przemysłowo-inżynieryjne zgłoszono projekt renowacji zapory wodnej na rzece Wapienica. Pierwszą przedstawioną inwestycję finansowało miasto, zaś remont zapory Bielska Spółka Wodociągowa Aqua, która zarządza obiektem i dzięki niemu dostarcza do naszych domów krystaliczną wodę. Co Państwo zrobili, żeby ten obiekt mógł startować w tym konkursie?
No rzeczywiście jest to najstarsza zapora w Polsce, zapora betonowa typu ciężkiego, zbudowana rękami człowieka w dolinie rzeki Wisły i to obligowało nas do tego, żeby podjąć daleko zakrojony remont, czy tak szeroko, poważnie zakrojony remont, którego celem była pełna taka rehabilitacja, renowacja zapory, przywrócenie jej pełnej funkcjonalności, poprawienie parametrów technicznych i główny cel, który nam przyświecał, to oczywiście ujmowanie fantastycznej wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi, a więc dla mieszkańców Bielska. To jest dodatkowy argument do tego, żeby głosować za tym obiektem, żeby rozpropagować walory smakowe wody i żeby po prostu docenić wysiłek, jaki poniosła spółka Aqua dla zarówno poprawy jakości, jak i zwiększenia bezpieczeństwa funkcjonowania tego obiektu.
Zachęcamy do oddania głosu na wymienione inwestycje. Wystarczy wejść na stronę www.modernizacja-roku.pl. Zespoły z Armenii, Włoch oraz Meksyku wystąpiły na bielskiej estradzie, prezentując w pigułce największą folklorystyczną imprezę tej części Europy – Tydzień Kultury Beskidzkiej. Co roku podczas jednego z koncertów Lata z Kulturą prezentują się zagraniczne zespoły Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Przyjeżdżają do Bielska Białej, by zaprezentować odbywający się właśnie festiwal, a przy okazji dla mniej mobilnych lub starszych mieszkańców dać choćby namiastkę tej wielkiej imprezy.
W ramach cyklu Lato z Kulturą, przygotowywanego corocznie przez Bielskie Centrum Kultury, co roku, zawsze pod koniec lipca, pojawia się Zespół z Tygodnia Kultury Beskidzkiej, a właściwie kilka zespołów tych wybranych, zagranicznych, najbardziej egzotycznych. Dziś na dobry początek zespół z Sycylii, który zaprezentuje tańce poświęcone zbiorom winogron, migdałów, rybakom. Będą też goście z Armenii, z Erywania. Okazuje się, że teraz już nie mówi się Erewań, ale Erywań, 600-tysięcznego miasta w Armenii. Tańce, śpiewy ormiańskie i na koniec bardzo egzotyczny zespół z Meksyku. Będzie i muzyka Azteków, a więc rdzennych mieszkańców Meksyku, jak i będą sombrera, ostrogi, kapelusze. Wszystko to w ramach cyklu Lato z kulturą, zespoły z Tygodnia Kultury Beskidzkiej.